Lucy wraca do domu po długim spacerze. Chciała sobie dokładnie przemyśleć, jak powiedzieć tacie, że go zawiodła i jest w ciąży. Nie ma pojęcia, że tata już wie.
Cześć, Lucynko.
Cześć, tato, przepraszam, że tak późno, ale musiałam się przejść.
Córeczko, czemu ty mi nie powiedziałaś, że, że jesteś w ciąży?
Skąd o tym wiesz?
Jest tu pan profesor Pawlak.
Co? Po co pan tu przyszedł? Dać mi kasę? Proszę się stąd natychmiast wynosić! Kamil pana przysłał? Niestety muszę pana rozczarować, ale nie zamierzam usunąć tego dziecka.
Witaj, Lucy. Nie, nie przychodzę na polecenie Kamila i tym bardziej nie dam ci pieniędzy na aborcję.
Lucynko, pan profesor Pawlak przyszedł, żeby przeprosić w imieniu Kamila.
Tak, uważam, że należą ci się przeprosiny. Mojego syna w ogóle nie interesuje to, że będzie ojcem.
Niczego innego się nie spodziewałam.
Rozumiem, ale chciałem, żebyś wiedziała, że będę wsparciem dla ciebie i twojego dziecka.
Może ja zrobię herbaty.
Lucy, bardzo się cieszę, że będę dziadkiem. Ja i moja żona zawsze ci pomożemy. Ty i twoje dziecko możecie na nas liczyć.
Tak, dziękuję.
I przepraszam cię, że tak zaskoczyłem tą informacją twojego taty. Myślałem, że wie.
Właśnie dzisiaj miałam mu powiedzieć.
Lucy, mam propozycję. Będę płacił co miesiąc pieniądze dla dziecka. Ustalimy, jaka to będzie kwota.
No ale ja nie wiem, czy chcę.
Potraktuj to jako alimenty, które powinien płacić Kamil.
No dobrze, dziękuję.
Myślę, że powinniśmy się jeszcze spotkać, żeby porozmawiać w tej sprawie.
Jasne.
No dobrze, to... No to ja już sobie pójdę.
A herbata?
Może innym razem. Do widzenia.
No cóż, do zobaczenia.